Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie.
Spotykamy się w czas wigilijny. Spotykamy się w czas, który w Polsce jest szczególnie przeżywany jako rodzinny. My też stworzymy szczególną rodzinę. I dzisiaj spotykamy się tutaj, by objąć naszą pamięcią, ale także naszą myślą żołnierzy wszystkich w Polsce i na wszystkich kontynentach, gdzie służy polski żołnierz. Iż wciąż odradza się szansa na lepsze życie duchowe, lepsze życie materialne i większe bezpieczeństwo naszej ojczyzny, bo po to ostatecznie jesteśmy. Dobrych, wesołych, błogosławionych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia wszystkim Państwu serdecznie życzę.
Kiedy stajemy razem w środowisku polskich żołnierzy przed tak ważnym wydarzeniem, tak niezwykle wtopionym w naszą tradycję jak Święta Bożego Narodzenia, to takie miejsce jak Tomaszów Mazowiecki i siedziba 25. Brygady Kawalerii Powietrznej jest miejscem szczególnym. Czemu? Bo to właśnie stąd wyjeżdżali żołnierze po to, żeby pełnić służbę dla Rzeczypospolitej.
w różnych odległych miejscach świata. Cieszę się, że w tym właśnie miejscu jesteśmy i to tworzy taką swoistą więź. Także z tymi, którzy są daleko od nas. Pełnicie Państwo służbę niezwykle ważną. Stoicie na straży bezpieczeństwa Polski. Stoicie nawet szerzej, można powiedzieć, biorąc pod uwagę tych, którzy służą również poza granicami, stoicie na straży bezpieczeństwa pokoju światowego. Także jako ta armia, która jest elementem Sojuszu Północnoatlantyckiego, największego sojuszu obronnego na świecie. Bardzo serdecznie za tą służbę chcę wszystkim Państwu podziękować. To jest wielka sprawa to, co robicie. To właśnie dzięki Waszej służbie ludzie w Polsce mogą spokojnie żyć i spokojnie pracować. Składam Państwu jeszcze raz najserdeczniejsze życzenia spokojnych, dobrych świąt i szczęśliwego 2017 roku. Dziękuję.
Naprzód tedy niechaj wszędy zabrzmi świat z wesołości, że posłany nam jest dany Emanuel w niskości. Jego tedy przywitajmy z aniołami, zaśpiewajmy chwała na wysokości. Jego tedy przywitajmy z aniołami, zaśpiewajmy chwała na wysokości.